Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy y, w Brawl Stars i będziemy sobie otwierać dziesięć darmowych stardropów. O nie, sorka za to, że mi tak się ściemnia. No to nic się nie dzieje. Już to umiem poprawić. Y, Dobra, y, ja już sobie otwieram te dziesięć stardropów. Ciekawe, co mi wypadnie. Ale najpierw, zanim sobie otworzę, no to tutaj mam y, to jeszcze za darmo. Mam pięć kredytów. A nie, to, to muszę mieć. A, no bo jest nowy, wiecie. Dobra, tu jest dziesięć darmowych stardropów. Yy, więc yy, przechodzimy yy, do, do nich. Dobra. Tu, tu jest pierwszy. Okej, drugi. Sobie tak otwieramy normalnie. No nie no. Może jakaś legenda. Jakaś fajna, żeby coś dopło. No nie no, na razie takie. Ja cię, ej, widzicie? Legenda! Ja cię! Mamy już legendę! Co tu mamy? Yy, Donity jakieś coś? No ale super, była pierwsza legenda. Może będzie jakaś... Nie, to jest epic. O, do Colta śmiech. Bardzo rzadki. No i rzadki. No, z... O, już tyle. No to sobie zobaczymy to, co to jest do Nity, co nam dopnęło w legendzie. Znalazł już jakaś postać, to niefajne. Nie podoba mi się. Nie, to było e, widzowie słabe, słabiackie. Ja myślałam, że e, jakaś postać mi wypadnie czy coś. Hmm, z Penny. Nie stać mnie oczywiście, bo nie mam. Bo jestem jeszcze słaby w Brawl Starsa. Tu patrzcie, nowy jest Game Passa sobie wtedy kupiłem. Chyba oglądaliście odcinek. O, tu nie jeden wybór z tych, które są na tej Ja no to chyba sobie wezmę. Jak ona się nazywała? Zapomniałem. Koledzy? Nie wiem, jak to się czyta, ale ile zostało do skina, do skina Shelly? trzydzieści M, trzydzieści milionów.
No dobra, jak wbi, jak zainstalujecie tą grę, no to uda nam się wbić i będziemy mieli nowego skina do Shelly i tą grę. Tak, będziemy mieli tą grę. Wszystkie e, Supercelle i gry też e, będą dostawały jakieś nagrody jak tutaj. A tutaj na rankingowym akurat zbieram, no bo patrzcie, mm, tysiąc, więc sobie y, będę miał od razu sobie y, kolejnego Star Dropa wybiorę i nie wiem, czy jeszcze na kredyty do Lili mnie będzie nie stać, więc y, ja sobie już tutaj y, gram. Zobacz, o, zadyma może być. Zadymiarz taki fajny. I dobra, co sobie wybrać? Ma do ulepszenia. Biorę mojego... No byle co sobie wezmę. O. To też może być Leon. Leon Keon. No dobra, tam mają Ariego i Neriego. Tu sobie idziemy. Lipa, że nie wziąłem jeszcze stroju. Edgar no to wszystkich na hita prawie zabija, on jest taki dobry. No a patrzcie, tu nam już Bambik jestem, no. Dobra, już sobie tutaj idziemy. Ała, to bolało. No i przegraliśmy. No niepodobne. Dobra, może teraz mi się uda. Napad, napad, to biorę Edgara na napad. Najlepiej jakby ktoś to wziął. Zaproponujmy komuś. A nie, już sobie wybrał M Z K. Dobra, weźmy sobie tego. O, tam już był ten skin nowy do tego, do Tika, bo będzie w tym Game Pass. Nie, znaczy karnecie zadymiarski. Sorka, sorka, sorka. No.
Big yikes.
Tam sobie tamten zbieram, ale najważniejsze są nagrody, nie? Fajnie by całego mieć, nie? Au. No patrzcie! Patrzcie jak...
Get away from me!
Ja cię, co tu się odwala?
Co to było?
Bonds too. Great, now everyone hates me.
What? Co tu mamy? Hmm, spray. A, mm, to było niefajne. Sprayek. Czekajcie. Mm. No to niedługo już będę chyba miał za dwie rundki będę miał y, to. No to sobie otworzymy serdropika jednego. No i to będzie starczyło chyba, że sobie Piper weźmie o, Surge. Surge albo tego, albo tego. No tak mu na zmianę. Kita! Mamy Kiciusia! Miau, miau, miau. Kiciuś robi miau. A to było teraz... Ale to było teraz cringe'owe.
They say she's too wrapped up in herself. Try my new perfume. I'm like feeling so attacked right now. Serious?
No i patrz jaki gałgan. I patrz, co teraz będzie mi robił.
Focus.
O, o. No, jakie lagi!
I'm only here for the trophies.
Co to było?
Try my new perfume.
Okej, Kiciuś ma piłeczkę. Remis na razie mamy.
I'm only here for the trophies. Try my new perfume.
Zioma bierzemy Edgara. Zabita. Aj, no jakie lagi, no. Co to na niby ma być? No i patrz. Ale opóźnione. I to mi się teraz nie podoba. Tak samo jak ta przegrana. Mm. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz, no. To już mi nie będzie tego? Czekajcie. Ja muszę tą rundkę przejdę i... Ile ty miałeś zadymiarzy, typek? I nie no, zgramy z jakimiś bossami. Co to miało być? Ludzie, on miał wszystkich zadymiarzy.
Gramy na knockout. Zabijamy tego. Nie! Umieram! Nie. To mi się nie podoba. Miałem za duże lagi. Tak to, no to bym zabił y, głupiego Dynamite'a, a tak to miałem lagi. To jest najgorsze, co może być w Brawl Starsie. Bugi i lagi. To jest to... A nie, jeszcze miniaturki chyba nie mam wymyślonej. Ej, no to wymyślę. Jakąś fajną. Jeszcze tu jedna. Jest. Dobra, wygraliśmy to. Ała!
Rehearsal, right?
Nie, no i przegraliśmy. Nie no, teraz to musimy wygrać, serio. Ja już tutaj e, robię nawet cięcie.